Witajcie, nazywam się Małgorzata Major i zapraszam Was na mój serialowy podcast, który nazwałam Małgorzata opowiada o serialach, bo to właśnie zamierzam robić. Jeśli interesują Was seriale sięgające lat 90. i niesieni nostalgią chcecie sobie powspominać z archiwum X, Twin Peaks albo Dynastię, to trafiliście pod właściwy adres. Jeśli jednak oglądacie dużo seriali młodzieżowych, uwielbiacie Riverdale, albo z drugiej strony oglądacie same najpoważniejsze, najwybitniejsze dzieła jak Mad Men, Rodzina Soprano, Prawo ulicy, to też się dogadamy. Zapraszam na odcinek. Cześć, witajcie. Zapraszam Was na kolejny odcinek mojego podcastu, czyli Małgorzata opowiada o serialach. Dzisiaj miałam mówić o zupełnie innym serialu niż ostatecznie wybrałam. Za chwilę Wam wyjaśnię dlaczego i oczywiście planowany tytuł pojawi się w kolejnym odcinku. Zacznę od tego, że serial, o którym dzisiaj opowiem, jest zaskakujący z wielu względów, ale najlepiej oglądać go nie znając całego kontekstu, w jakim powstał. Więc jeśli już oglądaliście, to myślę, że fajnie będzie posłuchać o nim więcej, ale jeśli jeszcze nie oglądaliście, to uprzedzam, że nie będę spoilerować znacząco, ale przedstawiać kilka punktów widzenia, które pozwolą Wam już na starcie wiedzieć nieco więcej. Nie twierdzę, że zaszkodzi to samemu seansowi i przyjemności płynącej z oglądania serialu, ale uzbroi Was w pewną wiedzę, która niekoniecznie jest potrzebna przy tym akurat serialu. Myślę, że nie znając kontekstu czy też powieści, na bazie której ten serial powstał, można zadawać więcej pytań i być bardziej zaskoczonym ostatecznymi rozwiązaniami. Mówić będę o serialu Rozterki Fleishmana, który można już obejrzeć w całości na platformie Disney+. Ten serial pojawił się w ofercie Disney Plus pod koniec lutego. Dużo wcześniej wystartował w amerykańskich ramówkach stacji FX. Tam pojawił się pod koniec listopada, dlatego my w Polsce oglądamy go z opóźnieniem. Jest to kameralna opowieść składająca się z 8 odcinków i gdy zaczynamy oglądać, na przykład nie wiedząc, jaki to właściwie gatunek, czy inspirowany prawdziwymi czy nieprawdziwymi wydarzeniami, to po pierwszym odcinku możemy myśleć, że to na przykład kryminał, ponieważ punkt wyjścia jest taki, że poznajemy Tobiego, nowojorskiego lekarza, który Dopiero co się rozwiódł, dzieli z żoną naprzemienną opiekę z dziećmi i jest precyzyjnie umówiony, kiedy, którego dnia żona mu przywozi dzieci, kiedy on je odwozi i tak dalej. I to jest takie jakoś tam dogadane po rozwodzie, czyli para, mimo że nie przepada za sobą, to potrafili w miarę dogadać się co do opieki nad dwójką dzieci, nad córką i synem. Córka ma 11 lat, syn jest młodszy. I jakie jest zdziwienie pewnego dnia, gdy budzi się i okazuje się, że żona w środku nocy podwiozła mu już dzieci do jego nowego mieszkania, ponieważ sama gdzieś wyjeżdża, wyjeżdża na kilka dni, to nie jest precyzyjnie określone. No i gdy te kilka dni mija, okazuje się, że ona nie wraca i nie ma z nią za bardzo kontaktu. Dlatego w tym momencie będąc, czyli w punkcie wyjścia całej historii, mamy kilka scenariuszy. Czy to będzie kryminał, czy ona zaginęła, czy coś się stało, czy może wyjechała świadomie, czy będziemy z bohaterem zmierzać przez kolejne punkty takie typowe dla serialu kryminalnego, rozpoznawać jej ostatnie ślady, rozmawiać ze świadkami i tak dalej. No, okazuje się, że nie, bo to jednak nie jest serial kryminalny. Jest to serial o czymś zupełnie innym. W jakimś sensie, takim dużym uproszczeniu mogę powiedzieć, że o kryzysie wieku średniego, ale to jest takie krzywdzące stwierdzenie, raczej o tym, że wszyscy bohaterowie są w wieku mniej więcej 40 lat i my ich oczywiście poznamy na przestrzeni odcinków, ja o nich trochę opowiem i każdy z nich zastanawia się nad tym, co właściwie zrobił ze swoim życiem. I każdy z bohaterów ma jakieś pomysły na radzenie sobie ze swoim niezadowoleniem, ponieważ większość bohaterów jest niezadowolona z tego, jak spędziła ostatnie dwie dekady i zastanawiają się, jak do tego doszło i dlaczego oni znaleźli się w sytuacji, w której nie chcą wcale być. Myślę, że najważniejsze w tej historii jest to, że jest bardzo spójna, ponieważ wszystko zaczyna się od Taffy Akner, czyli autorki książki. Ona tę książkę napisała, inspirując się własnymi życiowymi doświadczeniami, czyli własnymi rozliczeniami z tym, co jej się udało, czego się nie udało, co udało się jej znajomym, ale nie w takim wymiarze materialnym, tylko życiowej satysfakcji i poczucia, że jestem w tym miejscu, w którym zawsze chciałam być. Taffy napisała książkę, a później pojawiła się możliwość jej ekranizacji i właśnie my tę ekranizację oglądamy, czyli możemy powiedzieć, że Taffy przeżywa tę historię po raz trzeci, najpierw w swoim życiu, później pisząc książkę, a później pracując nad serialem. Muszę przedstawić Wam bohaterów, żeby pokazać te różne punkty widzenia i to, jak bardzo one się zazębiają i także nawzajem wykluczają, więc my jesteśmy w takim mentalnym rollercoasterze, w takim gąszczu emocji, które zmieniają się wraz z tym, jak śledzimy losy kolejnej postaci. Myślę, że jeśli dużo oglądacie seriali, to przy rozterkach Fleishmana skojarzycie sobie serial który można było oglądać na HBO, a wyprodukował Showtime, czyli The Affair z Dominikiem Westem, który był takim jednym z pierwszych seriali bawiących się punktami widzenia. Tam wręcz oglądaliśmy odcinek po odcinku tę samą historię opowiadaną przez innego uczestnika wydarzeń i dowiadywaliśmy się, jak każdy zupełnie inaczej reagował na daną sytuację, jak inaczej zapamiętywał fakty, jak właściwie operował faktami z własnej perspektywy i one nagle przestawały być faktami, tylko stawały się jakąś opinią, naszym punktem widzenia na to, co dla nas było najważniejsze, że każdy z tych bohaterów, jaki w życiu bywa, wyciągał z tej samej sytuacji zupełnie inne wnioski, zupełnie inne akcenty kładł na to, co dla niego było najważniejsze, przez co oni w ogóle nie mogli się dogadać i znowu jak to w życiu bywa, ponieważ każdy zupełnie inaczej przefiltrował tę samą sytuację przez swoją emocjonalność, przez swoje priorytety. I takie wrażenie też można mieć oglądając Rozterki Fleishmana, że taki eksperyment formalny twórcy The Affair już zrobili. Nie znaczy to, że to jest jakoś skopiowane, czy jest nieudaną powtórką z rozrywki. Zupełnie nie, ponieważ ten serial opowiada własną historię. Inaczej też bawi się tą formą, ponieważ my poznajemy Tobiego i bardzo długo, właściwie przez 6 odcinków, poznajemy jego punkt widzenia, czyli Toby jest, wydaje się, takim całkiem miłym, empatycznym lekarzem właśnie tuż po czterdziestce, który rozwiódł się z żoną. W pewnym momencie już mu na tym rozwodzie zależało, bo każde z nich miało inne priorytety. Ona była skupiona na karierze, na awansie społecznym i ekonomicznym, ponieważ też miała inny punkt startu. On jest z takiej solidnej żydowskiej rodziny, więc właściwie zawsze mu ta klasa średnia wystarczała. Ona musiała się nieźle napracować, żeby ten awans społeczny i akceptację ich przyjaciół czy jej współpracowników z takiej wyższej klasy średniej uzyskać, więc dla niej jej ambicje zawodowe, przynajmniej tak nam Toby opowiada, były najważniejsze. Dodam jeszcze, że Tobiego gra Jesse Eisenberg, którego pewnie kojarzycie z The Social Network. I bardzo ciekawie gra tego bohatera, bo to nie jest taki super sympatyczny bohater. On też jest, sylwetka Tobiego, jak obserwujecie go, gdy chodzi po nowojorskich ulicach, ponieważ on lubi dużo spacerować i tak spaceruje do pracy, czy po parku, czy z dziećmi do szkoły, a właściwie na obozy sportowe, bo większość akcji toczy się latem, to on jest tak specyficznie przygarbiony, jest jakby taki przykurczony, przygnieciony tym ciężarem trudnej sytuacji, w której się znalazł. On się czuje ofiarą, czuje się ofiarą swojego małżeństwa 15-letniego, ponieważ ma wrażenie, że gdzieś z żoną już dawno im się te drogi rozeszły i on był tak trochę zakładnikiem tego, że ona nie chciała mu ostatecznie pozwolić odejść.
Widzimy ją jako taką jednoznacznie negatywną postać, czyli właśnie skupioną na karierze, odtrącającą dzieci, która w tym momencie uznała, że musi jechać na weekend do spa i się zregenerować i po prostu te dzieci tak odstawiła. W rolę Rachel, czyli właśnie żony, wciela się Clairedanes, którą na pewno znacie z Homeland. Rachel też jest właśnie bardzo specyficzną postacią, którą trochę lepiej poznamy później, bo ona znika, my jej nie widzimy. Toby też nie wie, co się dzieje, najpierw nerwowo wydzwania w różne miejsca, a to właśnie do pracy żony, czyli do jej własnej agencji, która zajmuje się poszukiwaniem gwiazd teatralnych, tak można w uproszczeniu rzec, po prostu szuka nowych obiecujących gwiazd, które promuje i prowadzi ich kariery. A to do tego spa, w którym miała gościć, po różnych znajomych i niczego się nie dowiaduje. Ona nie odbiera telefonów. W pewnym momencie dzieci też się dziwią przedłużającej nieobecności matki, bo wiadomo, że ona czasem jakieś takie weekendy sobie organizowała, ale zawsze w końcu wracała, nawet jeśli to było spóźnione 1 czy 2 dni. Dlatego on najpierw nie wpada w panikę, ale potem zaczyna się dziwić, czy ona zaginęła, czy właściwie co. Zachodzi w głowę, ale uspokaja go sytuacja, gdy spotyka takie 3 zaznajomione koleżanki, bardziej koleżanki Rachel, które mówią, że spotkały ją w parku. I on tak odetchnął z ulgą i zrozumiał, a po prostu nas ignoruje i porzuciła dzieci. Tak przekonuje się do tej sytuacji, jakoś ją akceptuje. One mówią, co prawda, że ona się dziwnie zachowywała, dosyć dziwnie, nietypowo jak na nią, ale uznał, że najważniejsze jest to, że jest w mieście, nigdzie nie zaginęła, nic się nie stało, tylko taki drobiazg, oczywiście mówię ironicznie, porzuciła dzieci. I on zaprzestaje szukania kontaktu z nią. Raz wchodzi do mieszkania pod jej nieobecność, tam znajduje różne dziwne rzeczy, które go dziwią, ale uznaje, że ona jest pewnie w nowym związku. Jest w nim dużo złości i odpuszcza w końcu ten temat, więc my już zagadki o Rachel nie próbujemy odgadywać, ponieważ to Toby nas prowadzi przez tę historię. I Toby ma dwójkę przyjaciół ze studiów, z którymi właściwie odnawia znajomość po zakończonym małżeństwie, ponieważ on sugeruje im, że właściwie w małżeństwie spotykał się tylko ze znajomymi swojej żony, bo ona tak zdominowała to ich życie towarzyskie, że on chodził tylko na spektakle teatralne i na jakieś branżowe wydarzenia dla niej ważne. Jego przyjaciółką właśnie z okresu studiów jest Libby i to Libby jest narratorką, to znaczy ona, ponieważ mówię, że przedstawia sytuację nam Toby, ale to Libby jest tą główną narratorką, która daje prawo głosu poszczególnym bohaterom.
W roli Libby świetna Lizzycaplan, którą na pewno kojarzycie z Masters of Sex. I jeszcze jeden przyjaciel to jest Seth, który jest właśnie najbardziej wolnym duchem, można powiedzieć, bo Toby jest po rozwodzie. Oni są wszyscy z jednego rocznika, razem studiowali. Toby jest po rozwodzie, a Libby tak właściwie skłania się w stronę rozwodu, przeżywa jakiś kryzys, ponieważ mieszka poza miastem, zawsze była dziennikarką, która próbowała gdzieś przebić ten szklany sufit w swojej redakcji. Nie udało jej się to, więc odpuściła na pewien moment pracę i jest matką i żoną przy mężu, co jej bardzo nie odpowiada. No a Seth jest wciąż singlem, spotyka się okazjonalnie z różnymi kobietami, prowadzi taki styl życia, którego oni mu trochę zazdroszczą. Więc tutaj krzyżują się trzy style życia i trzy ścieżki tych przyjaciół. Poznajemy najbardziej oczywiście Tobiego, który jest udręczony, zmęczony, czuje się ofiarą. I nagle to się zmienia w świetnym siódmym odcinku. Ja nie będę wam zdradzać szczegółów, tylko powiem, że oczywiście każdy tam ma swoje racje i one w końcu się ze sobą zderzają tak, żeby powiedzieć nam, że nie ma tu jednej prawdy, która dominowałaby i jakoś podważała wiarygodność pozostałych uczestników wydarzeń. Jest właśnie świetny odcinek z Rachel, czyli Clairedanes ma w końcu swoje 5 minut, zupełnie nowy punkt widzenia. Jest też moment, w którym Libby trochę dominuje sytuację, a także Seth, ale w najmniejszym stopniu. I jest to w jakimś sensie takie słodko-gorzkie rozliczenie każdego bohatera z samym sobą właściwie, ponieważ Toby też, chociaż może on się nie przyznaje do błędów, ale zaczyna rozumieć ludzi w swoim otoczeniu, dlaczego mogą mieć do niego jakieś pretensje. Podobnie Libby w stosunku do samej siebie może nieco surowiej podchodzi i rozlicza się z tego, jak się zachowywała w stosunku do swojej rodziny i też właściwie o co jej chodzi. I Seth, który jest najbardziej wolnym duchem, też podejmuje jakieś decyzje. I myślę, że to, co najciekawsze, bo ja nie chcę wam całej historii opowiadać po to, żeby zepsuć wam seans, tylko żeby zasugerować, jak ciekawie pokazane jest zderzenie właśnie tego wielkomiejskiego stylu życia, czyli mieszkańców Nowego Jorku, trochę z tymi sypialniami w okolicach Nowego Jorku, trochę z tym stylem życia idealnej pani domu, do której nie każdy pasuje. Właśnie Libby się nie czuje dobrze w tej roli. Trochę o ambicjach, o przekraczaniu granic własnego usytuowania społecznego, można powiedzieć, to na przykładzie Rachel jest ciekawe.
i tego, jakie dramaty przeżywają ludzie właśnie w małżeństwie, które nie są przepracowane. Tutaj też jest dużo na temat zdrowia psychicznego. Są ciekawe elementy opowiadające o załamaniu nerwowym, świetne takie właściwie małe dzieła sztuki w tym serialu, czyli właśnie odcinek 7, który ciekawie rozlicza historię bohaterów, zamknięcie i poszczególne elementy, które sprawiają, że każdy ma swój punkt widzenia, w którym jest bardzo mocno zakotwiczony, ale nie zawsze obiektywnie ma tyle powodów do tego, żeby czuć się tą ofiarą, tak? Ponieważ Toby właściwie trochę przynudza, można powiedzieć, w jakimś sensie, gdyby trochę inaczej postawić akcenty i na przykład przemodelować tę historię tak, żeby to nie Toby był tym głównym bohaterem, ale właśnie Rachel albo Libby, to ta historia byłaby może bardziej dynamiczna i na tych ciekawszych akcentach skupiona, ponieważ jak już obejrzymy całość, to zaczniemy się zastanawiać nad tym, dlaczego my tak długo kibicowaliśmy Tobiemu, chociaż są ciekawsze postaci w tym uniwersum i myślę, że koniec końców to nie jest taka historia, gdzie ktoś jest dobry albo zły, bo ona jest napisana przez życie, więc jest wielowymiarowa i ma wiele kolorów, ale dopiero obejrzawszy całość możemy w miarę nie obiektywnie, ale w miarę całościowo spojrzeć na tę historię i zacząć się zastanawiać, kto tutaj miał jakieś winy do rozliczenia, czy kto powinien zmierzyć się uczciwie z własną sytuacją i spojrzeć na nią może bardziej obiektywnie. Wydaje mi się, że ten serial na pewno trafi do ludzi w wieku 40 lat, ponieważ on wyraźnie pokazuje tą granicę, bo tu już nawet nie chodzi o szczegóły fabularne, ale o to rozliczenie wyobrażenia versus rzeczywistość, tak? Czyli o tym, co myślimy mając 20 lat, jakie mamy plany i ambicje, jak one nam się rozjeżdżają, modyfikują, zmieniają. I to jest kolejne rozliczenie takie, czy jestem w dobrym miejscu, czy mogę coś jeszcze zmienić, jakie mam ograniczenia. Libby mówi w pewnym momencie, jak to jest, że był taki moment w życiu, kiedy możesz wszystko i nie jesteś ograniczony niczym, a nagle budujesz sytuację, w której masz masę ograniczeń i sam sobie na to zapracowałeś, czyli jakby sam pokierowałeś swoim życiem w taki sposób, że teraz nie możesz już wybierać z nieograniczonych zasobów, tylko z bardzo ograniczonych. I w niej nie ma tego, wraz z upływem czasu nie ma zgody na to, że okej, jest taka sytuacja, muszę się w niej odnaleźć, tylko jest w niej sporo buntu. Później przychodzi jakaś refleksja, ale rzeczywiście ta bohaterka jest najbardziej niepogodzona ze swoją sytuacją. I to jest bardzo ciekawe, bo nie daje jakichś jednoznacznych rozwiązań, co ze sobą zrobić, jak się zmienić.
Więc to jest bardziej emocjonująca i emocjonalna opowieść o tym, jak rozliczamy się ze swoich życiowych osiągnięć w cudzysłowie, bo tu chodzi nie tylko o sukcesy, nagrody, statuetki, tak jak w jej dziedzinie, czyli dziennikarstwie, ale właśnie o to, że ona nie umiała znaleźć sobie przestrzeni na tworzenie na własnych warunkach, że albo próbowała naśladować mężczyzn z własnej redakcji, albo poszła w zupełnie inną stronę i postanowiła odpocząć, w cudzysłowie odpocząć w domu, czyli spełniać się jako matka. I bardzo jej przeszkadzało to życie prowincjonalnych, idealnych pań domu. Te pytania są bardzo ciekawe i na pewno widownia w tym przedziale wiekowym będzie tym zainteresowana, ponieważ można się z łatwością identyfikować z każdym z bohaterów, próbować ich zrozumieć. Dlatego właśnie mówiłam o tym, że nie mając tej wiedzy możemy być zaskoczeni wieloma rozwiązaniami, jakie w serialu zastosowano. Pewnie gdyby było mniej trochę Tobiego, to akcja mogłaby być ożywiona, gdyby nie zdominował on całej tej narracji, gdyby jakoś równo rozłożyć akcenty, ale mimo wszystko jest to bardzo ciekawy serial dla takiej widowni docelowej właśnie, czyli myślę dla ludzi, którzy też się zmagają w swoim życiu z rozliczeniami lub rozważaniami o tym, co mogę zrobić inaczej. Rozterki Fleishmana nie mówią tylko o karierze zawodowej i o tym, czy bohaterowie są z niej zadowoleni, ale przede wszystkim o całym kontekście, można powiedzieć, ponieważ poznajemy ich w momencie, gdy Toby jest tuż po rozwodzie i odkrywa wiele możliwości spędzania czasu z nowo poznanymi kobietami i korzystania z uroków miasta już jako singiel. Muszę tutaj podkreślić, że te dwie sfery się oczywiście zazębiają, pokazują różne modele życia i mówią o tym, że tak jak Toby, który bardzo chciał realizować się w małżeństwie, ale innym niż to, które miał z Rachel, ciągle dąży do poszukiwania nowej partnerki, z którą mógłby stworzyć związek i uzmysławia sobie, że to, w jakim jest momencie swojej kariery, odpowiada mu. Z kolei zupełnie inaczej jest z Libby, która właśnie najbardziej ubolewa nad utratą swojej niezależności, więc te kwestie u każdej z postaci wyglądają zupełnie inaczej. To jest, myślę, bardzo interesujące. Zachęcam Was do obejrzenia serialu, a także do podzielenia się własnymi wnioskami po seansie. Jak zwykle proszę, żebyście pisali do mnie na Instagramie Małgorzata pisze o serialach i proponowali nowe tytuły, o których mogłabym opowiedzieć, albo klasykę, o której chcielibyście posłuchać. Jestem ciekawa, jakie na Was wrażenie zrobił serial Rozterki Fleishmana. Możecie znaleźć go na Disney+. Tutaj zwracam się do tych słuchaczy, którzy jeszcze serialu nie oglądali. W serialu występują naprawdę świetni aktorzy i myślę, że to bardzo pomogło tej historii, ponieważ jeśli ktoś nie lubi takich obyczajowych, zanurzonych w codzienności historii, to mógłby stwierdzić, że tam niewiele się dzieje, a jednak obsada sprawia, że jesteśmy bardzo zaangażowani w tę historię. Myślę, że to jedna z takich opowieści, które właśnie robią wrażenie tym, że dobrze oddają emocje i uczucia widzów, ponieważ wiele osób oglądających serial na pewno będzie się z którymś z bohaterów identyfikować. Dzisiaj planowałam mówić o serialu polskim, który zadebiutował właśnie dzisiaj na Canal Plus. Mowa o Emigracji XD, opartej na powieści Malcolma XD, czyli tajemniczej postaci z internetu, która zasłynęła wieloma historiami krótkimi, które dotychczas trafiały do sieci, a Emigracja jest debiutem literackim tego autora. I serial Emigracja XD jest ciekawą, przewrotną komedią, ale postanowiłam, że opowiem o niej za tydzień, żebyśmy mogli mieć jakiś punkt wyjścia. Jeśli dzisiaj obejrzycie pierwszy i wydaje mi się drugi odcinek na Canal Plus, to będzie płaszczyzna porozumienia, żeby coś więcej o tym powiedzieć, ponieważ pomyślałam, że jednak bez sensu jest opowiadanie o serialu, którego nie mieliście jeszcze szansy obejrzeć, a właśnie Emigracja dzisiaj startuje. Ja miałam okazję rozmawiać z obsadą i twórcami, więc dowiedziałam się <laughs> wielu ciekawych historii na temat powstania tej produkcji. Myślę, że to interesujący przykład autorskiego serialu, a takich w Canal Plus jest sporo, jeśli chodzi o rodzimy rynek, bo przecież Kruk dopiero co w grudniu zakończył swoją emisję. To oczywiście zupełnie inny rodzaj serialu, ale też autorski. Tutaj mamy historię opowiedzianą z perspektywy Polaka, który wyjeżdża na wyspy szukać szczęścia i oczywiście zarobku, więc o fali emigracyjnej ciekawe spojrzenie i nie jest to historia jednowymiarowa, ona ma wiele kontekstów, jest i komiczna, i przerażająca, ciekawa obsada aktorska, ale więcej o tym opowiem Wam za tydzień. Mam nadzieję, że do tego czasu uda Wam się obejrzeć pierwszy bądź pierwszy i drugi odcinek. To dosyć krótka formuła, czyli odcinki mają po 20-25 minut, więc łatwo się w tę historię wciągnąć. Myślę, że zaskoczy Was już też <laughs> ciekawy bohater jednej z pierwszych scen, którego znacie ze sceny muzycznej, więc polecam wypatrywać znanej postaci z show biznesu. Ale o tym więcej za tydzień. Zachęcam Was także do zapoznania się z recenzją serialu, którą znajdziecie na wirtualnych mediach, jak i inne moje teksty. Ostatnio pojawił się m.in. mój tekst dotyczący telenowel i tego, co oglądaliśmy w latach 90., a także kim jest subskrybent Netflixa. Jestem ciekawa Waszych opinii, także zajrzyjcie na wirtualne media. Zapraszam Was za tydzień, porozmawiamy wówczas o emigracji autorstwa Malcolma XD.
Dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Cześć.